Ach, Syrenka Racer. Legendarny krapowiec, którego najwyższa pora omówić. Hej, z tej strony Dark Angel i zapraszam na czterdziesty czwarty odcinek Mroczno Anielskich Spojrzeń na Gry. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepsza jakość niż ostatnio. Więc tym razem zabiorę się za omówienie Syrenki Racer, czyli kolejny bardzo legendarny krap wśród naszych polskich krapów. Produkcja została wydana na światło dzienne w roku dwa tysiące szóstym. Oczywiście Play macali w tym swoje paluszki, natomiast producentem jest oczywiście, no zgadnijcie, no nasza kochana Team Reality, rzecz jasna. Więc na czym właściwie polega ta gra? Ta gra polega na tym, że jeździmy sobie syrenkami w przeróżnych wyścigach, które rozgrywają się na paru płaszczyznach, mapach, nie ma tego zbyt wiele. W każdym razie mamy ogólnie parę tam powiedzmy ze sezonów, mamy drzewka wyścigowe i bierzemy poszczególne wyścigi z tych drzewek, zdobywamy poszczególne puchary, najlepiej zdobywać złote puchary i kwalifikujemy się do kolejnych zawodów, a w końcu grę nie skończymy, więc na tym ogólnie polega fabuła. Oczywiście yy, żadnej tam, żadnego plot twista czy coś tutaj nie ma, no wiadomo, bo to po prostu się tylko i wyłącznie ścigamy syrenkami. Więc tak, ścigamy się syrenkami, no bo w końcu kto nie kocha syrenek? No ja bardzo kocham syreny, bardzo kocham Dazzling, bardzo kocham małą Arielkę, no ale co ja kocham te syrenki, to no, no chyba, chyba nie do końca, chyba jednak nie, chyba jednak akurat tych syrenek nie lubię. No w każdym razie mamy parę syrenek, którymi się ścigamy, mamy między innymi tutaj syrenę policyjną, y, robi wi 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 jak prawdziwa syrena, tyle że jest mniej przyjemna. Mamy syrenkę pick-upa, mamy jakąś e, syrenkę zwykłą, mamy też jeszcze parę zwykłych syrenek, mamy syrenkę bardziej wyścigową, no ogólnie parę tych syrenek, syrenek tutaj jest, jeśli chodzi o te no, syrenki, którymi się ścigamy. Teraz jeśli chodzi o mapy, no to jak, jakie mamy mapy w tej grze? To powiem tak, jeśli chodzi o mapy, to słuchajcie. Mamy oczywiście mapę w jakiejś fabryce, po której się ścigamy. Mamy jak, jakiś e, tor wyścigów NASCAR. E, mamy oczywiście supermarket, e, wyjęty prosto z Malucha Racera dwa. No Kejdek byłby dumny. Mamy również jakieś tam wyścigi po lesie. E, to no jakieś tam wyścigi mniej więcej w lesie jest. No, mamy wyścig wokół jeziora. Mamy wyścig w dokach, no bo co to jest za krab bez doków albo bez kanałów? No akurat ten krab nie ma kanałów, ale doki jak najbardziej są. Doki muszą być jak najbardziej. Mamy wyścig w mieście jakiś, mamy jeszcze jakiś wyścig w też mieście, ale mniejszym mieście, więc no, no parę tych map jest.
Więcej niż z Malucha Racer dwa, ale jeśli mam być sery, już bardziej wolę, wolę te mapy z gier od K T H, jakoś bardziej przyjemne są niż te mapy z tej gry. Jaka jest grafika? No sami widzicie, jaka jest grafika, no. Nie jest do takich lotów, to powiedzmy sobie szczerze, może nie jest jakaś najgorsza, ale daleko tej grafice zdecydowanie do grafiki przynajmniej na poziomie jak na dwa tysiące szósty rok. Audio? W tle sobie przygrywa jedna muzyczka o nazwie This is my house. I to właściwie by było na tyle, jeśli chodzi o muzykę w tej grze. Chyba nie ma już tutaj innych soundtracków, jeśli chodzi o syrenkę. Albo są jakieś, ale już nie pamiętam. No w każdym razie w pamięci zapadł mi ten soundtrack o gościu, który śpiewa This is my house, this is my home. Więc to jest właściwie taki jedyny soundtrack, który mi zapadł w pamięć. Może jest tych soundtracków więcej, ale już nie pamiętam. Grywalność? No powiedzmy sobie to za grywalność, no tutaj nie ma tego za bardzo szukać, jeśli chodzi o grywalność, no co? Ścigamy się syrenkami właściwie, sterowanie, sterowanie jest żałosne. Ja grałem w syrenkę, nawet kurwa byłem na tyle pojebany, żeby sobie zainstalować syrenkę do mojego laptopa, bo kto wie, może kiedyś zrobię serię z tej gry nawet, tak dla beki zrobię serię z Syrenki Racer, yy, ale to zrobię tylko po to, dla beki zrobię serię z tej gry może, ale to, to oczywiście już będę miał i teraz znowu w laptopie i będę mógł normalnie film tam zasyłać. No w każdym razie, jeśli chodzi o grywalność, to, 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 to jest słabo. No, no nie oszukujmy cudów, no grywalność jest daleko od ideału, a i przeciwników słabe, słabe naprawdę, no ale czego innego można się spodziewać po krapie wyścigowym. Sterowanie również, jak to ci mówiłem, ja, ja pamiętam sterowanie w tej grze i sterowanie naprawdę no, nie należy do, najle-, do najlepszych, oj nie, sterowanie naprawdę jest głupie yy, i wkurzające, jeśli ma być sery, więc no tutaj taki ogólnie problem jest, jeśli chodzi o sterowanie. O, tutaj na przykład jest jedna mapa w mieście, no parę tych map w mieście jest, to jest jedna z nich właśnie. No co, muzyka sobie tam jakaś przegrywa. Szkoda, że w Syrence Racer nie ma jakiejś mapy w śniegu. Tylko jest, są mapy deszczowe, mapy słoneczne, no ale nie ma śniegu, szkoda. Że nie ma jakiejś lodowej mapy, bo ja nawet mapy lodowe lubię. Okej. I, i chyba, chyba już powiedziałem wszystko, co mogłem powiedzieć o Syrence Racer. Naprawdę, już chyba nie ma nic więcej do powiedzenia. No ogólnie, no, no, no co ja tutaj mogę gadać o, tym, o tej grze? No to jest po prostu gra słabych lotów, yy, której, której daleko do ideału, to, no, to na pewno. Więc myślę, że już chyba powoli będę podsumowywał. Syrenka Racer jest naprawdę bardzo słabą e, grą. Ogólnie, no nie polecam, tak, no to jest słabe krapisce, yy, przy którym no można się wkurzać. Może jakimś cudem dziecko, no w sumie no ja się nawet trochę dobrze bawiłem grając w tą grę, ale to wtedy ja byłem dzieckiem, gdy ja w tą grę grałem przede wszystkim, głównie. No jak najbardziej grałem w Syrenkę Racer. Akurat jeśli chodzi o wyścigowe krapy, to miałem z nimi dość sporo do czynienia za czasów dzieciaka. Na szczęście oszczędziłem sobie wszelkich rajdów na Berlin i Litych Tańców w dzieciństwie, no ale tego samego nie da się powiedzieć o maluchach, racerach i tak dalej. W tę grę akurat grałem za czasów dzieciaka.
I w sumie już chyba właściwie nie ma nic więcej, co mogę powiedzieć na temat Syrenki Racer, więc chyba już będę naprawdę oficjalnie kończył. dwa na dziesięć. Nie mogę dać wyższej oceny, naprawdę gra jest bardzo słaba. Już, jeśli mam być sery, nawet bardziej wolę Malucha Racera i te inne gry tego typu, bo, bo tam stanie było lepsze sterowanie. A tutaj naprawdę pamiętam, sterowanie było tragiczne, a i przeciwników również, naprawdę wkurzające. Grafika, no sami widzicie, jaka jest grafika, audio, no muzyka nawet spoko, ale no nie za bardzo pasuje do chyba klimatów wyścigowych, co nie? Sobie wymyślili syrenki, jazdy syrenkami. E. No to widzę, syrenki też się musiały znaleźć w jakimś krapie, no wiadomo, trzeba wszystkie możliwe stare, dobre auta wykorzystać do, do tego typu krapów. Jest to jest bardzo podobna gra do Syrenki o nazwie Warszawka Racer, to jest właściwie, no, tam właściwie są wsadzone trasy z Syrenki Racer. Niektóre. No właściwie do Syrenka Racer ma te trasy z Warszawki, bo Warszawka była przed Syrenką, no ale to swoją drogą. I okej, i chyba już oficjalnie będę kończył, więc to będzie na tyle na razie i widzimy się w kolejnym odcinku Mroczno Anielskich Spojrzeń na, na gry.